Siemandero widzę, witajcie w moim Minecraft domku. Dzisiaj jesteśmy na kreatywnym. Jak widzicie, mamy tu gościa. Toka Boka Darka. Ej, czekaj, bo mu, mu trochę zachodzę. Jezus, jak ja nie potrafię na tym chodzić. I generalnie on tu sobie teraz buduje domek. Żeby sobie zbudował domek, to my tu dajemy mu kreatywny mu dałem. No dałem kreatywny, żebyśmy, żebyśmy mogli sobie zbudować domek. Ile tych jajec mam? I tu <laughs> nie wiem, czy to jest mój posąg. To jest jakby, co to jest to jego domek, sam go sobie buduje. Jak widzicie, więcej drzew już tu mamy. Tu za makiem też jest jedno drzewo. O nie, nie, no do, <laughs> tu niechcący wparowałem. O, co jest? I tu czekajcie. No, bo my jakby nie mamy do siebie kontaktów i trzeba mu pisać. O nie, ej, on jak, jak on ma mało serduszek. A, bo go Darek przed odcinkiem walnął. Z mego mieczyka. Dobra. To dzisiaj przy okazji może jeszcze... Jak wiecie, tu my tu mu daliśmy kreatywny, bo może zbudujemy jeszcze jego posąg, on sobie już bierze net itemki. On myśli, że chyba to będą potwory, ale jest spokojowy. Dobra, ja idę spać. Słuchaj, Darek, ja idę spać. <laughs> Znaczy, no nie, słucha. Typ, co przywalił moje. Typ, co przywalił. Metalowa klamka, nie, nie uciekaj. Metalowa klamka, nie. Trzeba dać, trzeba im wszystkim dać miksturkę regeneracji. Tutaj im zaczniemy rzucać, żeby konia uleczyć. Nie, koń. Koń nie sądzisz. Mm. A proszę. I proszę dla Nuggetsa też. I proszę też dla Stefana. Wszyscy mają już. Sprawdzamy? No tak, ma już.
Jak ten Toca Boca Darek szybko buduje. O, on tutaj jest. Chłopie. Halo? <laughs> Ja dostarczać twoje jedzenie. E. Ty Amir? Ty Amir? Ty Amir? Nie, kuraki, wy mi tu nie wychodzić. Ja pasir. Ok. Hej. Ok. Hej. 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 Był Amir. X D. Proszę. Ja bym tu jeszcze dał taki schodek, ja bym... Tak, gdzie on? Darek, gdzie ty być? O, my Darka zgubiliśmy. A nie, Darek w McDonaldzie. McDonaldu ma teraz budowę.
Dzień dobry. Jak ci dobrze w nowej pościeli czyściutkiej, co?
Bez okien. Bez okien?
Stań, Natalko, bo trzeba się francuskiego uczyć. Żebyś miała dobrą ocenę.
Tak. Mogę tu bum zamieszkać? Zamieszkać. A mogę z tobą zamieszkać? Tak, no w sumie możesz. Tylko nie iść do domku. Później jeszcze zbudujemy twój posąg, pewnie w następnym odcinku albo jeszcze nawet w tym. Nie wiem, nie mamy na razie planów na następne odcinki. Z Darkiem Juniorem nie mamy planów na następne odcinki. No co, no co się gapisz na ścianę, chłopie? Chłopie, co się gapisz tak na tą ścianę, jakbyś nie wiem. Jakbyś nie wiem. Jakbym nie wiem, co byś robił. Halo, Madarek.
Tiory chłop znowu. No. Chłopie, ty tego. Nie no, typ co nie zasilił torów, ja nie mogę. Dobra, pochodnie widzowie mu tu damy, żeby się zasiliły tory. Proszę. A, że <laughs> wjeżdżasz. A dobra, lubi kolejkę do mnie też. Dobra, my w ten czas. Jakby co widzowie, to teraz wam pokażę mój profil. To jest generalnie mój profil. Tu o, tu macie mój nick. Tu jest moje zdjęcie z McDonalda. Sigma.
<clears throat> Nie tak było. Gdzie? Z moją torebką po prostu. Proszę schować
O, robimy sobie szybko zdjęcie. I zrobiliśmy zrzut ekranu. I w profil, wchodzimy w profil i tu zdjęcia, no tak, mamy z Darkiem. Mamy zapieczętowanego Darka. U nas na zdjęciach. Nie mam pytań do tej kury. Ej, chłopie, bo coś ci tu nie posz... Czekaj. O, i co jest? Czekaj, co jest? No. O. Dobra, jest już. A dobra, że kolejka do mnie, do mojego domu. Chłopco mi przekopuje dom. Nie, moja flaga Polski! O nie. Typ, co mi przekopał flagę Polski. Nie, no, no i gdzie ja ją sobie teraz powieszę? Tutaj powieszymy. Teraz schowam do ją. Chowam ją do najwyżej, kiedyś się nam przyda flaga Polski. To jak już jesteśmy na kreatywnym, to może sobie balkonik dorobię jakiś. Albo większy domek w następnym odcinku. No, no i gites. No i, no i Sigma boy. No nie w tą. No, co tu się dzieje? No i teraz wsiadasz i bum.
Dobra, czekajcie. Robimy twój posąg, bo jak widzicie, widzowie, tutaj mamy posąg Stefana, czyli mojego psa, to jest mój, nie pytajcie się. A co, co ty zrobiłeś? Nie, o nie, sorry. Sorry. O. Co? Nie mam pytań. No i typ co się zmył. A nie, on jest na, po prostu na górze. A czekaj, tak obok twojego chyba napisał. Em, tak, do twojego domu. Co? Co? O, nawet sobie łóżeczko już postawił. Sigma boy. A ja w ten czas myślę, że możemy już poszerzyć mój dom. Bo patrzcie, widzowie, no, no co to jest? Myślę, że możemy go zacząć poszerzać też. Dzisiaj to będzie jeden z paru odcinków, które są na kreatywnym. Rzecz jasna, moje stojaki pewnie gdzieś przesuniemy w następnym odcinku. Ej, no nie no. Nuggets się nie wychodź. Nuggets mi znowu ucieka. Dobra, mamy tu. Nie, metalowa klamka, co ty robisz? Typ, co się pyta znowu. Tak. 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 Dobra, budujemy.
No ty metalowa klamko jedna. Tu zostajesz. Typ co pisze. Myszko widzowie, a nowa jest osoba. Nie, no co ty robisz? Nie bij klamki. Ej, czemu on... Ej, on ma dosłownie takie same buty jak ja. Nie. To <laughs> tak czy nie w końcu, bo ja się pogubiłem. Chyba coś pisze. Boże, jak tam... Okej, myślę, że... Ej, metalowa klamka mi uciekła! Mam pewne podejrzenia co do Darka, że to Darek mi ją znowu dodalił, ale mogła przecież mi... No nie. To... To jest, bo to będzie... Ulica!
Jaka? Główna. Jaka? Główna. No to jest ulica Główna. No co poradzisz? Bo to w sumie to są domki na razie wszystkich. No teraz leci pewnie zbudować ulicę przy Biedronce. Dobra. Ej, to on będą jakby tak bronić. Tu można przejść i czekaj, co możemy tu zrobić? Piszcie widzowie w komentarzu, co możemy tutaj zrobić. Czy tu po prostu będą przechowywane moje zwierzęta? Piszcie, co tu zrobić. To co zrobię. Pod koniec odcinka rzecz jasna też będzie em, kanał Darka, żebyście mogli sobie na niego wejść. Idziemy do Biedronki. Dobra. A, bo my zawinęliśmy coś. Typ co Endu, portal do Endu robi. Typ co portal do Endu robi. Typ co robi portal do Endu w Biedronce. Dobra, Darek, lecisz tam. Nie ma Darka! Darek! Darek przeteleportował się. Nie ma Darka. Hm. Darek się zgubił pomocy. Ul główna. Ej, jak się to przeczytał. Dobra. Tu będzie ulica imienia... Ulica... Ulica Dorsza. Nie pytajcie się, czemu akurat Dorsz, po prostu to był jedyny mob, który mi teraz przychodził do głowy, a więc będzie ulica Dorsza.
Widzowie, iść tam do niego, do Dara? Dobra, na trzy, cztery tam wchodzimy. Czekaj, bo... trzy. I nie chcę tam wchodzić. Dobra, Darek, lecę do ciebie. Darek, już bije smo... Co się odwaliło z tym? Darek, co ty zrobiłaś tu? Darek niszczy smoka. Wygramy to. Darek, niszczymy smoka. O nie, o nie, portal rozwaliliśmy. Darek, co my zrobiliśmy? Portal. Odbudowujemy, odbu- odbudowujemy wszystkie szkody. To nie było tak pomocy. Jest! Idziemy do Bidry. Hmm. Ej, w sumie ja mam mieczyk też. Skąd tego mam? No nie niszcz tego. Bo nie wrócimy. Nie, co ty robisz? Darek, co ty odwalasz? No co ty, co to jest za smok? Jak on ucieka ciągle. Loser, no. O nie. Hitniemy go. A. Nie no, latam za nim jak ostatni bałwan. Darek, no co ty robisz? Czemu ty to rozwalasz? O my God. Darek, co ty robisz? Czemu ja go z pochodni zacząłem nawalać, halo? No jak on ma mało życia, no. Darek, goń go!
Adios! Teraz wystarczy tylko rozwalić ten portal, który Darek zbudował do, do endu w Biedronce. I naprawdę, Darek, nie było lepszego momentu, żeby zbudować. Na szczęście, że moje zwierzaki nie uciekły. Dobra. Nara. Nara. I Darek nie ma tego czegoś. Przez ciebie rozwalam Biedronkę do końca. Ja tu chcę robić tylko ulicę. I za Darek nie ma już.
Grzesiek, proszę przyjść.
Okej, widzowie. Em, myślę, że to będzie koniec, a więc pa pa! Ale jeszcze po prawej stronie ma, na dole macie mój kanał i kanał Darka. Już. Em, po, po, lew, po, po lewej macie pierwszy odcinek z tej serii, a po prawej drugi. Pa, pa.